Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dzisiaj 4 sierpnia, godzina 8:36. Zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie Bitcoina, kilka altcoinów, a na końcu pogadamy sobie o Solanie. Zobaczymy, czy czeka ją ten sam los co Lunę. Serdecznie zapraszam. Dobra, zaczynamy od Bitcoina. Aktualna sytuacja. W tym momencie raczej wszystko wygląda bardziej spadkowo. Tutaj jest taka strefa, w której widać, że walczą, ale najprawdopodobniej zostanie to wszystko zwalone. I teraz pierwszy target to będzie tutaj taka strefa, która będzie broniła tego dołka. I teraz ta strefa będzie miała za zadanie wypchnąć cenę do góry po nowy szczyt, to po pierwsze, a po drugie, aby dotrzeć do strefy w przedziale cenowym między 26 700 a 29, właściwie 30 tysięcy. Także aktualnie tą strefę należy bardzo bacznie obserwować. Przedział cenowy w tej strefie jest między 21 700 a 20 900. Tutaj na pewno można spodziewać się silnego popytu. Jeżeli zobaczymy, że cena wychodzi z tej strefy i dołek zostanie obroniony, no to target to będzie te 26 800, myślę spokojnie. Dlatego należy w tym miejscu, w tej strefie szukać po pierwsze formacji świecowej, po drugie RSI w okolicach 30 na interwale 4-godzinowym. Jeżeli ten warunek zostanie spełniony, będziemy mieli szansę na to, że kolejny ruch wzrostowy zostanie ładnie wyczerpany do RSI 70. Teraz, jeżeli okaże się, że ten scenariusz nie wypali i dostaniemy rozwalenie tego dołka, no to w tym momencie sytuacja robi się zupełnie inna. Wywalamy ten dołek, zostają te dwa dołki, które są dość blisko siebie i one też są do wywalenia. To jest bardzo dużo, no masa stop lossów jest tak naprawdę. Więc warto by było się zastanowić, czy w takim przypadku nie wziąć jeszcze takiej strefy na wywalenie tych dołków i obrona ostatniego dołka w tym miejscu. Należy zwrócić na to uwagę. Jeżeli ten dołek nam pęknie, to możemy oczywiście się gdzieś tu zatrzymać, ale te dołki są na tyle mocno atrakcyjne do wywalenia, Że trzeba brać pod uwagę taki scenariusz. Oczywiście scenariusz nowego dołka też jest jak najbardziej możliwy, ale na ten moment skupiając się na tym, co się dzieje tutaj bardziej lokalnie, to jeżeli ta strefa pęknie, no to tutaj odbędzie się ostra walka i na pewno te poziomy, które są tutaj oznaczone jako dołki, one będą mocno popytowe. Szczególnie ten najniższy. Tuż po wybiciu tego poziomu tutaj powinien się pojawić silny popyt. Ale do tego czasu to może się jeszcze dużo wydarzyć, dlatego najpierw obserwujemy tą strefę. Tutaj bym wyznaczył mniej więcej poziom 21 500 powiedzmy. To będzie taki psychologicznie bezpieczny poziom. I tutaj bym szukał wejścia. To może nie, że tu ustawiam zlecenia, ale będę obserwować bacznie ten poziom, co się tutaj wydarzy. Docelowo, jeżeli Bitcoin wystartuje z tej strefy i dojedzie do okolic 27 tysięcy, ja tutaj będę realizował wszystkie zyski. I teraz dlaczego? Ponieważ w tym przedziale cenowym tu jest uwięziona bardzo duża liczba <clears throat> osób, która kupiła Bitcoina i oni będą po pierwsze z niego uciekać. Po drugie, jest to bardzo dobre miejsce na short i według mnie z tego miejsca, jeżeli ten scenariusz będzie miał, jeżeli ten scenariusz będzie się realizował, to z tego miejsca właśnie wszystko się okaże, czy będzie to tylko korekta i później jedziemy do góry, czy może z tego miejsca dostaniemy nowy dołek, ponieważ jest na to bardzo duża szansa. Ta strefa jest na tyle silna, że możemy dostać spadek właśnie do 12-10 tysięcy. I trzeba się z tym liczyć, mieć to na uwadze. Natomiast czy tak się stanie, to tego nie wiemy. Dlatego mniej więcej w połowie całego tego ruchu będzie się rozgrywać walka o wzrosty, po prostu. Jeżeli te wzrosty wygrają, no to jedziemy do góry. Chociaż mi się wydaje, że jest jeszcze duża szansa na to, że jeszcze w tym cyklu walniemy o nowy dołek. Także tutaj będzie bardzo, bardzo ważna, no po prostu będzie tutaj bardzo ważna bitwa. Ale raczej wszyscy stąd będą shortować. A to, czy teraz grubasy załadują się w przedziale powiedzmy tych 22 500, no to przekonamy się już po spadku. Także scenariusze wydaje mi się, że są w miarę jasne. Na początek obserwujemy strefę między 21 700 a 20 900 i bardzo istotne jest to, żeby nie wybić tego dołka. Zrobimy sobie teraz szybkie spojrzenie na kontrakty terminowe na Bitcoinie.
I dostaliśmy tutaj ostatnią lukę, która jest w przedziale cenowym między 23 925 a 23 700. I teraz, jeżeli scenariusz ułożyłby się troszkę inaczej, mianowicie tutaj mamy naszą strefę zakupową, którą pokazywałem przed chwilą na Bitcoinie. Natomiast jeżeli okazałoby się, że cena najpierw wystrzeli do góry jeszcze, to na krawędzi tej luki będzie bardzo dobre miejsce do zajęcia pozycji short. I wtedy moglibyśmy wykonać sobie taki ruch. Ale warunkiem jest to, że faktycznie musimy zacząć rosnąć i musi być chęć zamknięcia tej luki. I wtedy można próbować uderzyć tutaj shorta. Natomiast jeżeli scenariusz będzie totalnie inny, czyli najpierw spadniemy do tej strefy, to później ten short może być bardzo niebezpieczny. On najprawdopodobniej da później tylko reakcję i będziemy dalej cisnąć do góry. Także możecie sobie obserwować jeszcze ten wykres. Jeżeli cena by tutaj wróciła na tą lukę, to można próbować shorta. Tak, poza tym tutaj w okolicy wszystkie luki mamy zamknięte. Natomiast tutaj znowu mamy lukę, która jest w przedziale cenowym między 27 300 a 28 800. Czyli jest to miejsce właściwie, które się pokrywa z analizą na Bitcoinie, czyli moglibyśmy dobić do tych 29 tysięcy, zamknąć lukę, zrealizować tutaj zyski z longów i jazda w dół z shortem. Przypominam oczywiście o tym, że mamy tutaj lukę z 2020 roku niedomkniętą i mamy nową lukę z tego miejsca. W tym momencie możemy sobie już przestawić to na ten dołek. Także mamy tu jeszcze cały czas dwie luki do domknięcia i powinniśmy wybić po prostu jeszcze przynajmniej jeden nowy dołek. Teraz pierwszy altcoin, czyli Yearn Finance. Ostatnio mieliśmy bardzo silny, dynamiczny wzrost, który w sumie zaskoczył chyba wszystkich. Dotarliśmy do strefy podaży. Tutaj były dwie strefy, które się na siebie nakładały, więc było to bardzo silne miejsce do shorta. Natomiast ten ruch, który tutaj jest, jest taki troszkę, troszkę niemrawy. I teraz dwa scenariusze. Pierwszy, mamy spadek do strefy w okolicach 7550, nawet do 4900, ale podejrzewam, że jak już tylko byśmy się tu znaleźli w tej strefie, no to przy tych 7000 trzeba by było już szukać wejścia.
I z tej strefy spodziewam się silnego popytu, mocnego ruchu do góry i rozwalenia tych stref. Ja będę tutaj wykonywał moje zakupy spot przy poziomie 7000 i będą to raczej zakupy już takie długoterminowe. Teraz jest jeszcze druga możliwość, że mianowicie zahaczymy o tą strefę i od razu pojedziemy do góry. Ta strefa jest w przedziale cenowym między 9550 a 8740. To jest dość istotne miejsce, więc warto tutaj to obserwować, bo faktycznie może się okazać, że cena stąd wystartuje i my już nigdy nie dojedziemy do tej strefy. Więc żeby nie było, że ktoś tam sobie na przykład przegapi tego Yearn Finance'a, warto zastanowić się nad zakupami w tej strefie, a najlepiej ją obserwować i czekać na jakąś po prostu reakcję popytową. Na ten moment RSI już jest napompowane, ale oglądając różne inne altcoiny, widać, że one sobie powoli robią korektę, schodzą do wcześniejszych stref i często już startują, więc tutaj obserwacja tej strefy jak najbardziej, ona może dać silny popyt, a docelowo target z tej strefy i z tej dużej strefy to będzie ponad tą niebieską linię, czyli można liczyć na jakieś plus minus 18 tysięcy. Taki będzie target tych dwóch stref. Kolejny na tapecie jest Chiliz. Chiliz wygląda na mnie bardzo dobrze. Tutaj miałem strefę długoterminowych zakupów spot. Chiliz dosłownie tylko dotknął tej strefy i właściwie wystartował do góry. To zostało kompletnie przegapione. Teraz jak tutaj wyglądała sytuacja dalej? Mieliśmy małą strefę popytową, dała reakcję. Spodziewałem się tego, że dotrzemy do strefy podażowej, z której zrobimy sobie shorta do strefy spot. Niestety tego shorta nie udało się złapać, ale na grupie wyznaczyliśmy sobie taką tutaj strefę na spot na jednym z webinarów. Cena tutaj dotarła i mamy <clears throat> bardzo fajny ruch do góry. Teraz czego możemy się spodziewać dalej? Aktualnie nad nami jest bardzo silna strefa do shorta i spodziewam się raczej ruchu właśnie w tą stronę. I jeżeli cena by tutaj dotarła, mam wyznaczone tutaj miejsce do zajęcia pozycji. Pomarańczowy poziom jest najsilniejszy do zajęcia pozycji short. Czarny poziom jest to stop loss, czyli pozycja na short od 0, 19, 32, stop loss 0, 20, 56. Natomiast do tych poziomów jest jeszcze dość daleko. Możemy mieć jeszcze drugi scenariusz. Widzę tutaj dywergencję na RSI, która może nam zrobić małą korektę. Jeżeli ta korekta by się wydarzyła, to tutaj mamy taką większą strefę. I cena może nawet zahaczyć jeszcze raz o poziomy z tej strefy, ale jest bardzo duża szansa, że raczej tylko górną część tej strefy będzie cena chciała zaliczyć. Jeżeli spadniemy tutaj, to to będzie znowu dobra okazja do tego, żeby zrobić sobie zakupy na spot i cisnąć dalej z trendem do góry. Także w tym przypadku obserwowałbym wyższą strefę zdecydowanie na początku, czyli przedział cenowy od 0,1068 do 0,11985. Także dwa scenariusze, w zależności od tego, co się wydarzy. Jeżeli dostaniemy spadki, robimy zakupy, również na futures. Można próbować to ciągnąć do pomarańczowego poziomu. Jeżeli od razu byśmy dostali ruch na górę do pomarańczowego poziomu, no to można próbować szukać, można próbować tutaj shorta po zaliczeniu poziomu jakiejś reakcji spadkowej. Kolejny mamy CRV, więc teraz zaczynając sobie tego, co się wydarzyło na dole, zeszliśmy do długoterminowej strefy zakupowej spot. Cena chwila sobie tutaj poprzebywała i wyskoczyliśmy do góry. Teraz dostaliśmy złamanie ostatniego impulsu, co jest dla mnie bardzo istotną przesłanką na wzrosty. I ja w tym momencie szykuję się do ruchu do góry. Mam wyznaczone dwie strefy, które obserwuję do zakupów. Na ten moment oczywiście bardziej stawiam na wyższą strefę, natomiast jeżeli Bitcoin miałby się jakoś mocniej zwalić, no to raczej wtedy wracamy do strefy mniejszej, która jest dalej w naszej dużej, długoterminowej strefie zakupowej. Więc jeżeli chodzi o spot, to to by było świetne miejsce znowu, żeby się załadować. Przedział cenowy jest to 0,74 a 0,64. Natomiast realnie na ten moment raczej powinniśmy spodziewać się popytu z tej strefy, gdzie krawędź, myślę, że ten sam poziom nawet można by użyć 1,038, to będzie pierwsze miejsce do buy, a krawędź strefy jest na 0,86. Osobiście szukałbym tutaj zatrzymania formacji świecowej, niskiego RSI, najlepiej na interwale właśnie 4-godzinowym. Jest to dosyć silny interwał. Jeżeli na tym interwale RSI nam się rozładuje, to później możemy mieć fajny ruch do góry razem z trendem na H4. Także obserwacja tych stref docelowo. Jeżeli ta strefa zadziała, no to mamy szansę na pewno na przebicie szczytów. To jest w ogóle jakby raczej może nie, że pewne, ale mamy na to bardzo dużą szansę. A kolejnym targetem będzie strefa około 2 dolarów.
Także stąd całkiem fajnie można by sobie ustrzelić z dolnej strefy. Target całkiem ok. Niestety miejsc docelowych w tej strefie nie widzę. Nie jestem w stanie na ten moment wyznaczyć, więc no niestety trzeba czekać po prostu na zaliczenie i formację. I sygnał w postaci na przykład właśnie złamania trendu, tak jak tutaj, tylko że na małym interwale, na minutowym. Kolejny na tapecie będzie Phil. Phil jest to mój czarny koń nadchodzącej hossy. Ostatnio o Philu mówiliśmy sobie, jak byliśmy mniej więcej w tym miejscu. Wszystko wyglądało tutaj bardzo elegancko. Ja sam zrobiłem moje zakupy spot, ale niestety później był spadek. Ja oczywiście się nie przejmuję moimi zakupami spot, bo wiem, że wyjdę na zero. Natomiast teraz jest jeszcze taniej i warto dorzucić sobie kolejne torby. Teraz co się tutaj wydarzyło, jak to wygląda? Po spadku mieliśmy wyhamowanie ceny. Tu rozpoczęła się już akumulacja. Widać, że nie pozwalali cenie wyskoczyć za bardzo do góry. Aż w końcu po akumulacji mamy wystrzał. Dotarliśmy do pierwszej strefy podażowej. Dostaliśmy z niej reakcję. I teraz jesteśmy znowu w małej strefie. Teraz zmienimy sobie interwał. Teraz czego możemy się spodziewać? <clears throat> Jeżeli cena wróci do strefy na dole, to będzie genialne miejsce na spot. Genialne. Ja osobiście będę tutaj dorzucał dużą paczkę. Szczególnie już na początku tej strefy. W przedziale cenowym od 6,60 czy powiedzmy 6,70 do 5,90 to będzie moja najsilniejsza strefa, ale ona oczywiście ciągnie się do powiedzmy 5 dolarów. Jeżeli cena tutaj gruchnie, ja robię automatycznie zakupy w tej strefie i jadę z trendem do góry. Natomiast jest jeszcze druga opcja, że my już tutaj nie zejdziemy, natomiast w tym miejscu odbędzie się ostry zakup. Więc jeżeli przez najbliższe dni i godziny cena będzie oscylowała w tej strefie, to znaczy, że oni już tutaj kupują i nie pozwolą cenie zejść niżej. Tego już nie będzie. Więc jeżeli zobaczymy tutaj taką konsolidację, to ja bym zalecał zrobić zakupy, bo może się okazać, że właśnie już tu nie wrócimy i od razu stąd polecimy do góry strzałem. Phil ma to do siebie, że ma strasznie silne pompy. Bo w poprzedniej hossie te ruchy były niesamowicie silne, szybkie i dynamiczne.
Tak naprawdę to był moment. Pierwszy strzał, a to, co się tutaj działo w drodze na 200 dolarów, to była niesamowita dynamika. Ja spodziewam się znowu powtórki z rozrywki na filu i takiej dynamiki po odpowiednio długiej akumulacji. Tutaj też był taki podobny patent. Wzrost, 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 strzał do góry, korekta, trochę się pomielili i ogień. Teraz tutaj spodziewam się podobnego schematu. Tylko że to jest jeszcze troszkę mniejszy interwał, więc on pewnie się rozbudowuje i rozbuduje z biegiem czasu, ale będzie podobnie. Strzał, korekta, mielenie i znowu będzie pewnie ogień. Liczmy na to, żeby cena spadła do strefy niżej, wtedy wiadomo kupimy taniej i więcej, a potencjalne zasięgi na tą hossę, no to można sobie przeliczyć, ile by byłoby to procent, jakbyśmy strzelili do ATH. Więc wydaje mi się, że FIL jest w bardzo gorącym miejscu. Kolejna kryptowaluta jest to Gala. Ostatnio na grupie wyznaczaliśmy sobie strefę na zakupy spot. Ja robiłem sobie zakupy z pierwszej, tutaj z pierwszego poziomu. Gdzieś jeszcze na dole sobie dorzuciłem. Jak widać, cena zwaliła się trochę niżej. Ja się natomiast tym nie przejmuję, ja na spocie nie ustawiam stop lossów w takiej sytuacji. Po prostu czekam, aż cena wróci do poziomu moich zakupów i ewentualnie uciekam. Albo trzymam dalej, jeżeli uważam, że trend będzie wzrostowy. W tym przypadku moje zakupy zostawiłem, więc aktualnie jestem w zysku. No i wypadałoby znaleźć kolejną strefę zakupową. Przy aktualnie spadającym Bitcoinie można się spodziewać, że Gala też gdzieś tutaj sobie gruchnie. Strefa zakupowa zaczyna się od 0,052 do 0,045, z tym, że dla mnie najsilniejsze miejsce będzie gdzieś tutaj na środku, znaczy na początku strefy. Od początku do 0,050. I raczej stąd bym się spodziewał popytu, ale jakby spadek był silniejszy, to oczywiście możemy spaść pod koniec tej strefy. Schemat klasycznie taki sam, bronimy ostatniego dołka, więc wszystkie stop lossy powinniśmy ustawić troszkę poniżej, ewentualnie, jeżeli będziemy zajmować ewentualnie jakieś pozycje do góry. I teraz czego moglibyśmy się spodziewać z tych zakupów? Ja ogólnie moje wszystkie zakupy w tym momencie na gali robię długoterminowo, natomiast spokojnie można się spodziewać przebicia tego oto szczytu, także to będzie taki pierwszy target z zakupów z tej strefy.
Długoterminowo oczywiście uważam, że można by Galę sobie podtrzymać, ponieważ ona też jest po bardzo, bardzo mocnych spadkach. I tak naprawdę robiąc zakupy tutaj, docierając gdzieś wyżej, możemy naprawdę mieć super fajny zysk na spocie. Kolejna kryptowaluta jest to Ravencoin. Nie mieliśmy tutaj wyznaczonej żadnej strefy zakupowej długoterminowej, niestety. Natomiast to, co jest fajne, to to, że dostaliśmy złamanie ostatniego ruchu trendowego. Mamy break of structure, także powinniśmy jechać powoli do góry. Aktualnie dotarliśmy do strefy podażowej. Nad nami ta strefa jest dosyć, dosyć długa, więc będzie na pewno problem, żeby pokonać ją. Dlatego musimy zejść niżej po zlecenia, po to, aby była siła na wzrosty. Teraz jeżeli chodzi o strefę zakupową, oczywiście bronimy dołka i mamy naszą strefę. Ja spodziewam się popytu albo z jej górnej krawędzi, albo z totalnego dna tej strefy. Teraz początek strefy jest to przedział cenowy 0, 0,29. Koniec dużej strefy jest to 0, 0,23. I teraz tutaj tej pierwszej malutkiej strefie albo w tej drugiej niżej szukałbym zatrzymania, formacji świecowej i popytu. Dodatkowo można patrzeć na wolumen, bo widać, że w tych istotnych miejscach pojawia się wolumen. Chociaż to już w sumie było przy napiętym RSI, to może sobie można by odpuścić. Natomiast patrzcie też na RSI samo. Jeżeli będzie w okolicach 30, no to to jest potwierdzenie, że ta strefa będzie ok. I teraz z tej strefy, jak oni się tutaj bardzo dobrze załadują, to jest szansa na to, że przewalimy te strefy od razu jednym silnym ruchem. Albo dotrzemy do strefy pomarańczowej i znowu będzie jakiś ruch podażowy. Także zobaczymy, jak to się ułoży, ale docelowo przebijamy niebieską strefę najbliższym ruchem do góry i albo zatrzymujemy się w strefie pomarańczowej, albo jedziemy jeszcze wyżej ponad niebieski poziom. Kolejna na tapecie jest Solana, o której ostatnio jest bardzo głośno. Mówi się o tym, że Solana ma jakiegoś haka, że znikają pieniądze ludziom z portfeli i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę to portfel zewnętrzny wysyłał seedy i tyczy to się nie tylko Solany, ale również innych sieci, także tutaj jakby sama Solana nie jest niczemu do końca winna. W internecie oczywiście jest bardzo duży FUD na ten temat. Teraz jeżeli chodzi o zakupy. Ostatnio na grupie, na webinarze sobie wspominaliśmy. Tu była nasza pierwsza strefa na zakupy spot. Ona ładnie zadziałała wzrostami. I teraz mamy wyznaczoną kolejną strefę.
Co ciekawe, gdy tylko cena już jest blisko tej strefy, zaczyna się FUD. Cena wpadła w krawędź, dostaliśmy wybicie. Ja natomiast spodziewam się dalej jeszcze zejścia mniej więcej po poziom 36-32, to tak plus minus, gdzie oczekuję jeszcze na niższe RSI na H4. I ja w tej strefie będę robić zakupy spot. I tak samo będę również szukać przyłączenia się na futures i wszystko jedziemy do góry. Ja uważam, że ten FUD, który jest teraz na Solanie, on wcale jej nie zaszkodzi, a wręcz będzie odwrotnie. Niech sobie teraz fudują, a grubasy sobie kupują na tych osobach, które właśnie teraz sprzedają i uważają, że Solana upadnie. Dzięki temu oni się tutaj fajnie obkupią i ja spodziewam się silnego ruchu do góry. Już wczoraj na grupie sobie rozmawialiśmy, dużo osób się mnie pytało, co się dzieje, czy może jakiegoś shorta. No i szczerze mówiąc, jakieś tutaj małe spadki były, ale ja patrząc po wykresie raczej widziałem tutaj wzrosty i skupowanie. A więc nie wrzucałem żadnego shorta i raczej uważam, że powinniśmy Solanę skupować, niż ją w tym momencie shortować. A cały ten FUD najprawdopodobniej za tydzień to już w ogóle wszyscy o tym zapomną. Solana będzie już ponad szczytami i wszystko będzie dalej w porządku. Tak jak byśmy tego chcieli. Także Solana, zakupy spot. Słuchajcie, jak jeszcze mam taką małą propozycję, jak wpisujecie na przykład swoje walory czasami do analizy, to możecie również napisać, bo często jest tak, że ktoś coś kupił w złym miejscu, jest teraz na dużej stracie, to napiszcie mi, słuchajcie, kupiłem to i to w tym miejscu, teraz jesteśmy tu, jestem na takiej stracie, czy... Znaczy nie piszcie kwot, nie? Ale napiszcie, że tu kupiliście, jestem na stracie, czy jest szansa z tego wyjść? To zobaczymy. Może określimy jakiś czas, czy to będzie w tygodniach, miesiącach, ale na pewno jest dużo takich osób, które pokupowały sobie spoty w złych miejscach i są ciekawe, jak to dalej się rozwinie. Więc możecie sobie pisać prośby na czatach. Oczywiście ja również zapraszam na grupę, bo tam wszystko dzieje się szybciej. Możemy wcześniej sprawdzić sobie takie analizy. Mamy specjalny dział jak prośby o analizę. No a na dzisiaj to jest wszystko. Ja serdecznie dziękuję za analizy i widzimy się w przyszłym tygodniu.